Witam wszystkich na prezentacji kiano slimstick. Komputer jest wyposażony w Intel Atom 3735F, zintegrowaną kartę grafiki siódmej generacji Intel HD, 2 GB RAM, 32 GB Flash, Windows 10, Wi-Fi, HDMI, USB, port micro USB, slot na kartę microSD do 64 GB, chociaż 128 również obsłuży, oraz Bluetooth 4.0. Gdy otworzymy pudełko, pokazuje nam się samo urządzenie. Nie posiada żadnych dodatkowych zabezpieczeń w formie folii ani nic tym podobnym. Pod urządzeniem w pudełku znajdziemy tylko instrukcję obsługi oraz 2-amperową ładowarkę 5V. Ponieważ to urządzenie, żeby działać, potrzebuje właśnie takiego zasilania. Dodam jeszcze, że zakupiłem je tylko za 199 zł w promocji jednym ze sklepów z sprzętem RTV. Po bokach znajdziemy następująco: otwór na wyprowadzanie ciepła, port micro USB oraz slot na karty microSD. Kolejny otwór od ciepła, port zasilania oraz port USB. Dalej mamy przycisk na włączanie urządzenia. Z przodu natomiast HDMI, przez które podpinamy to urządzenie do monitora, telewizora bądź projektora. Warto zaopatrzyć się również w taką przejściówkę, która da nam drugi pełny port USB. Klawiatura, myszka i zasilanie podłączone. Teraz pozostało podpiąć go tylko do monitora. Po włączeniu ukazuje nam się już skonfigurowany Windows 10. Urządzenie bez najmniejszego problemu łączy się z moją siecią Wi-Fi. Urządzenie bez najmniejszego problemu radzi sobie z rozdzielczością 720 oraz 1080p w wyświetlaniu filmów na YouTube. Spójrzcie również na taktowanie procesora na dole ekranu. Włączę teraz stronę Wirtualnej Polski i zobaczcie, jak to urządzenie radzi sobie z prostym przeglądaniem internetu. Wszystko chodzi płynnie, strony wczytują się bardzo szybko. Jedna przykładowa tabelka w Excelu, bardziej wymagająca, pokazująca, że kiano slimstick radzi sobie dobrze w tym programie i nie tylko możemy wykonywać na nim takie czynności, ale również bez najmniejszego problemu pisać w Wordzie oraz robić prezentację.
Dodam jeszcze, że finalnie na dysku mamy do prywatnej dyspozycji około 17 GB. Rozmiar Kiano Slimsticka jest naprawdę niewielki. Tutaj macie porównanie do taniego, budżetowego powerbanka oraz zwykłej ładowarki do smartfona. Możecie zapytać, dlaczego nie wykonałem testu żadnej gry na tym urządzeniu. Już odpowiadam. Urządzenie dość mocno grzeje się przy takiej zwykłej, intensywnej pracy, natomiast przy grach jego temperatura osiągnęłaby naprawdę wysoki poziom. Mimo podobnej specyfikacji co Asus X205, niestety, ale ma o wiele gorsze chłodzenie, co przekłada się na mniejszą wydajność przy większym obciążeniu, ponieważ gdy temperatura dochodzi do pewnego stopnia, taktowanie procesora obniża się, żeby ochłodzić urządzenie. Na pewno kiano slimstick jest warte zainteresowania, tym bardziej, że w promocji dostałem je już za 199 zł. Komu poleciłbym to urządzenie? Na pewno tym, którzy szukają niezbyt wydajnej maszynki do takich codziennych prac jak przeglądanie internetu, oglądanie YouTube'a, korzystania z Office'a oraz innych prostych biurowych zadań. Z pewnością nie jest to urządzenie stworzone do gier, aczkolwiek jak będziecie chcieli, przetestuję jakąś prostą produkcję, która nie będzie zbytnio obciążać jego podzespołów. Moim zdaniem to urządzenie byłoby idealną alternatywą dla Smart TV w swoim telewizorze. Na pewno na wielki plus zasługuje pobór energii, jakie zabiera to urządzenie. Praktycznie przy domowym użytkowaniu nie jesteśmy w stanie odczuć tego finansowo. Jakbyś chciał zobaczyć, jak to urządzenie radzi sobie może właśnie z jakąś bardzo prostą grą lub programem, napisz w komentarzu. Jak się podobało, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij o subskrypcji, żeby być na bieżąco.